Najpierw nas zalewają informacjami o kryzysie światowym, a potem mamy puste półki. A potem towar powróci, ale już w innej cenie. Tak jak Goebbels powiedział. Państwo jest zadłużone po uszy, a z pustego, no to sam wiesz co.
Co ty pieprzysz, Borkowski? Przecież to nie przejdzie.
Nie przejdzie.
Ludzie się na to nie zgodzą. Od razu wyjdą na ulicę.
No to ich rozjadą. Nie pamiętasz, jak było w 70. na Wybrzeżu?
Cholerne manipulacje. Podwyżki szykują. To pewne.
No to teraz karniaka.
Hmm? Uwaga. Trzymaj, młody. 70%. Kurwa. Przecież to nawet do połowy nie wystarczy. A co potem? Zęby w ścianę? Ludzie pracy mają grzebać po śmietnikach?
Do roboty. Ale już. Was wszystkich wypierdolę. Do roboty! Strajk! Nie będzie żadnych negocjacji. Wierzący?